I dała mu buziaka. To wszystko wina Ronaldo, Tuska. A Plagg był w szoku i poszedł do kibla tańczyć na zaczarowanym kucyku z Tajlandii, który zmarł na zawal. I z kibla wyszedł azjatycki mędrzec i zaczął głoszenie praw.
Prędzej wieloryb przejdzie przez ucho igielne, niż bogacz z wielbłądami swemi do Królestwa Niebieskiego.
Nagle Adrien się obudził. I Marinette go oblała rosołem. Nagle Marinette i Adrien wychylili się z ekranu do i powiedzieli: zróbcie nam normalną przyszłość! I Marinette powiedziała do Adriena: jestem w ciąży, ale nie z tyby, tylko z czarnym kotem. X D D. I poszła spać na kibelek. Ale do niego wpadła. I przyszedł Nino z Alia. I zobaczyli ja w takim stanie. Wtedy czarny kot ją złapał, wziął w odludne miejsce i zapytała go o ojcostwo. I wtedy przybył lamorożec, który powiedział, że jest z Marinette w ciąży. A ona pomyślała, jak to? Przecież jestem w ciąży z kotem. I powiedziała Tiki o zaistniałej sytuacji. A Tiki powiedziała, że miała to samo z Plaggiem. Adrien poszedł się wykąpać. A Marinette w tym czasie obudziła się ze snu i powiedziała Tiki, że koteł ją zdradził i ma z kimś innym dziecko. Tiki powiedziała, żeby Marie stuknęła się w głowę. Okazało się, że koteł też jest w ciąży. I nie wiedział, co zrobić X D D. Zadzwonił do Kupy! Władcy Ciem i mu opowiedział całą tą historię. Wycy zrobił oczy jak pięć złotych. Wyżygał się tęczą i to zjadł. Smacznego. I potem przyszedł lamorożec i powiedział, że to było jego śniadanie. Ale jednorożca dopadł Woldek. Poszedł spać i się naćpał. A potem gadał coś o tym, że widzi biedronki, które go gonią. Gdy nagle usłyszeliśmy przerażający krzyk. Kiedy pobiegliśmy w jego stronę, atakowały go czarne koty. I wtedy Marinette złapała się za brzuch, pobiegła do kibla i po godzinie wyszła z niego, mówiąc, że to nie ciąża, tylko biegunka. Nagle otwiera się portal z innego wymiaru. Wychodzi z niego przestraszony lamorożec w stroju biedronki i jednorożec w stroju czarnego kota. I mówi: lamorożce górą! A jednorożec dodał: a ludzie dołem!
I nagle wzajemnie się spoliczkowali, spoważnieli i powiedzieli, że ich świat został zaatakowany przez Lamy zbudowane z kanapek, którymi za pomocą akum kierowały do misie. I rosołu się nażarły. Ale Marsjanie przylecieli, by odebrać im lamowe kanapki. Jednak lamy przekupiły Marsjanin Marsjankami. I odlecieli, oglądając filmy ziemianinów o zabijaniu kosmitów. Nagle lamorożec i jednorożec poznały, kim są Adrien i Marinette i krzyknęły: A my jesteśmy waszymi największymi fanami! I lamorożec i jednorożec dodali: Nikt nie zepsuje shipu Adrien x Marie! Ale przyszedł czarny łabędź niemy film jest to nie jest, ma być, może być, może być, tak się z w tym roku w Polsce jest, na to nie jest, na razie jest, na, na pe, nie jest to na pewno. Nagle jednorożec i lamorożec zaczynają się rozbierać. Łabędź zamienił się w Alię i zaczyna pikać zdjęcia, które chwilę później umieściła na swoim blogu, pisząc, że odkryła tajną tożsamość Biedronki i Czarnego Kota. Wtedy Alia zrozumiała, że popełniła błąd. Usunęła zdjęcia z bloga i wszyscy poszli na lody. Koniec! Ale to nie koniec, bo Adrien zamówił truskawkowe lody, a dostał poziomkowe.